Study something thought could be fun. Study something couldn't go on. Danger, heartache, I always knew. There's no winner in this game you lose. But I still wanna know how she got in the door. Uninvited. Oh, I got a rocket. Oh, you're going on it. Oh, you're never coming back. Cliches, secrets, stories unfold. Fooled by passion, losing control. Danger, heartache, something has died. No good pretending I'm leaving this time. But I still wanna know how she got in the door. Uninvited. Oh, I got a rocket. Oh, you're going on it. Oh, you're never coming back. Oh, I got a rocket. Oh, you're going on it. Oh, you're never coming back. You're never coming.
Dzień dobry. Dzień dobry, nazywam się Aneta Kwiatkowska. Bardzo miło mi Państwa powitać w Radiu Konin po 5 latach nieobecności.
I tak niech będzie zawsze. Co prawda spotykamy się w innym miejscu, bo nie jest to Hotel Konin, z ekipą troszkę po liftingu, ale miłość do radia i entuzjazm do pracy pozostał. Wszyscy tworzymy zgrany zespół, jesteśmy rodziną, tak myślimy, że jesteśmy rodziną. Łączy nas sympatia, miłość do radia z osobami, które kiedyś były związane z radiofonią konińską. No i z tym narybkiem naszym, który pomaga nam teraz ruszyć od dziś od godziny 15 w eter. Powracamy po 5 latach nieobecności, ale w 18. rocznicę powstania pierwszej lokalnej, komercyjnej stacji w Koninie, Radio Konin, pod szyldem którego my wracamy. I dlatego spotykamy się właśnie dziś, 15 sierpnia o godzinie 15, żeby w tamtą rocznicę, czyli w 18. Radia Konin, powrócić ponownie po 5 latach nieobecności. A dokąd idziemy, jakie mamy plany, jakie zamierzenia, z czym przychodzimy, o tym myślę, że najlepiej powiedzą właściciele radia, Michał Sych i Paweł Kotlarski.
Witam Państwa serdecznie w 18. urodziny. To jest wielka frajda, jak na swoją osiemnastkę gości się tak liczne grono przyjaciół. Cieszę się, że jesteście Państwo z nami. 18 lat temu po tamtej stronie ulicy w jednym z wieżowców powstało radio i nikt by nie zgadł, że po 18 latach powtórnie ruszymy z drugiej strony ulicy. Te ostatnie 5 lat to był bardzo dziwny czas, bo po pierwsze 5 lat temu skończył się byt radia, które kochaliśmy, z którego byliśmy dumni i trudno było marzyć, że ta przygoda się do końca nie skończyła, ale warto marzyć, marzenia się spełniają. To nasze wielkie marzenie się spełniło i powstanie radio, będzie to radio bezczelnie lokalne, będzie to radio mocno korzeniami wrośniętymi w tą glebę, w sprawy osób, które tutaj żyją, mieszkają, cieszą się, mają kłopoty, będziemy z nimi, ale co tu dużo mówić, te nasze marzenia nie ziściłyby się, nie spełniłyby się, gdyby nie ten przystojny człowiek, który stoi koło mnie. Gdy 3 lata temu Piotr Drela poznał nas zupełnie w innej sprawie, w innym kontekście, nie mogłem myśleć, że zaowocuje to tym, że po 3 latach dzięki mojemu wspólnikowi, dzięki Michałowi Sychowi powstanie radio, powstanie jak Feniks z popiołu. No i to jest wystarczający powód, żebym mu po prostu teraz oddał głos, a Państwo żebyście po prostu bili mu brawo.
Dziękuję bardzo. To, że się tak stało, to chyba dlatego, że od czasu, kiedy byłem małym chłopcem, zawsze mi coś w duszy grało. Najczęściej była to muzyka. I potem, kiedy byłem już trochę starszy, zdarzyła się taka przygoda, kiedy przez kilkanaście miesięcy miałem nawet swoją audycję radiową w Koninie, było to inne radio. Wtedy było to Radio 66. I w zasadzie, kiedy się zastanawiałem, co będę mógł tutaj dzisiaj powiedzieć, to pomyślałem sobie, że w zasadzie bardzo wiele w moim życiu, do czego doszedłem i co osiągnąłem, to jest dzięki muzyce, a potem dzięki angielskiemu, bo zacząłem się uczyć angielskiego, dlatego, żeby posłuchać, o czym tam śpiewają, a potem sobie grałem na gitarze, na perkusji, wtedy, kiedy jeszcze miałem więcej włosów, były długie. I wtedy, kiedy rzeczywiście kilka lat temu spotkaliśmy się z panem Pawłem i padła ta propozycja, że może warto byłoby wydać trochę pieniędzy, może warto byłoby zainwestować w coś takiego jak radio, lokalne radio, które będzie radiem dla wszystkich. Pomyślałem, że to jest chyba dobry pomysł. I tak jakoś udało nam się, mimo różnych miłych i mniej miłych chwil, móc tutaj dzisiaj być z Państwem i za kilka minut zacząć nadawać tak naprawdę. Chciałbym w tym momencie podziękować, chociaż to nie jest gala Oscarów i nie sposób mi wymieniać setki nazwisk, chciałbym podziękować kilku osobom bardzo serdecznie. Chciałbym na pewno podziękować panu Pawłowi za tę propozycję złożoną kilka lat temu, ale chciałbym wymienić kilka nazwisk osób, które włożyły bardzo dużo pracy i bardzo dużo serca w to, żebyśmy tu dzisiaj wszyscy mogli byli razem być. I te podziękowania to przede wszystkim dla pani Anety Kwiatkowskiej, która będzie to radio prowadziła. Dla Roberta Szymanowskiego, który bardzo pomógł nam i w procesie koncesyjnym, i potem w przygotowaniu tego wszystkiego, co będzie na antenie i który za dosłownie kilka minut, kiedy zabrzmi sygnał czasu o 15, poprowadzi pierwszą audycję i pierwsze wiadomości. Podziękowania dla naszego młodego, bardzo zdolnego dziennikarza Piotra Czmila, który załatwiał różne rzeczy, które dla nas wydawały się nie do załatwienia. I na końcu podziękowania dla Rafała Witkowskiego, człowieka, który jest naszym muzycznym duchem i dzięki któremu to radio będzie takie, jakie ja chcę, żeby było i my wszyscy chcemy, żeby było. Ma być przyjazne dla wszystkich, ma być bardzo rockowe i ma być bardzo ciepłe i to będzie radio dla wszystkich, zapewniam Państwa. Dziękuję bardzo. Dziękuję, żeście przyszli dzisiaj.
Dla naszego miasta i myślę regionu, bo jeżeli Radio Konin po 5 latach wraca na antenę, to na pewno jest to wydarzenie ogromne i gratuluję właścicielom determinacji, że doprowadzili do tego, że dzisiaj na antenie usłyszymy Radio Konin. Widzę, że miejsca jest tu dużo, stąd też w imieniu miasta wspólnie z panem przewodniczącym, z panią starostą wręczymy i pogratulujemy.